Zapewne przynajmniej raz w życiu zastanawiałeś się, dlaczego linie lotnicze latają nawet w momencie, gdy mają zaledwie kilku pasażerów na pokładzie, czyli teoretycznie gdy im się to nie opłaca. Taka sytuacja posiada nawet swoje własne określenie – Ghost Flight. Od początku pandemii opinia publiczna przyzwyczaiła się, że termin Ghost Flight, czyli lot duch bądź też lot, lot widmo, pojawiało się co jakiś czas w wiadomościach, czemu towarzyszyło ogólne oburzenie ich istnieniem. Ale czym dokładnie są, dlaczego się zdarzają, czy są konieczne i dlaczego denerwują ludzi? Use it or lose it. Lot widmo ma miejsce, gdy linia lotnicza obsługuje samolot na regularnie zaplanowanej trasie z niewielką liczbą lub bez pasażerów, czyli poniżej dziesięciu procent pojemności samolotu. Najczęściej robi się to tylko po to, aby niektóre linie lotnicze mogły wywiązywać się ze swoich zobowiązań umownych, tak aby nie stracić jednego ze swoich najcenniejszych aktywów – slotów lotniskowych, czyli swego rodzaju miejsca parkingowego na lotnisku, które umożliwia linii lotniczej korzystanie z danego lądowiska. Sloty są niezbędne do kontrolowania ruchu i przepustowości na zatłoczonych lotniskach i mogą być bardzo trudne do zdobycia, a także bardzo drogie. Sloty są przydzielane, a raczej utrzymywane w oparciu o zasadę wykorzystaj albo strać. Oznacza to, że w zwykłych okolicznościach, jeśli linia lotnicza nie wykorzysta co najmniej osiemdziesiąt procent swojego slotu, lotnisko może zaoferować go innemu przewoźnikowi w następnym sezonie. W czasie pandemii zostało to obniżone do pięćdziesięciu procent, aby nie wywierać zbyt dużej presji na linie lotnicze, aby obsługiwały loty na niemożliwym rynku. Jednak po zniesieniu ograniczeń przywrócono wykorzystanie slotów do siedemdziesięciu procent. Dyrektor naczelny z Lufthansa Group stwierdził na początku tego roku, że nadal budzi bardzo duże obawy ze względu na zasadę use it or lose it. Będziemy musieli wykonać osiemnaście tysięcy dodatkowych niepotrzebnych lotów tylko po to, aby odpowiednio zabezpieczyć nasze starty i lądowania. A dane mówią same za siebie. Według badań opublikowanych we wrześniu ubiegłego roku w całej Europie Greenpeace oszacował, że tylko w ciągu minionej zimy nad kontynentem przeleciało około sto tysięcy ghost flightów. To same puste samoloty spowodują około dwa i pół miliona ton emisji dwutlenku węgla, co odpowiada emisji ponad półtora miliona samochodów rocznie. Sprzedawaj tańsze miejsca, mówi szef Ryanaira. Zeszłej zimy problem z lotami był również powodem do kłótni między dwoma głównymi szefami europejskich linii lotniczych. Podczas gdy dyrektor Lufthansa wydawał się myśleć, że to prawdziwy problem, dyrektor generalny grupy Ryanair wydaje się sądzić, że ma rozwiązanie wszystkich problemów Lufthansy. Uważał, że wyeliminowanie konieczności latania osiemnastu tysięcy niepotrzebnych lotów byłoby proste, gdyby Lufthansa po prostu sprzedawał miejsca taniej.
Chociaż sprzedaż tańszych biletów może skończyć się zapełnieniem samolotów, pomysł został odrzucony przez dyrektora generalnego Lufthansy, który zamiast tego uważa, że oferty lotów Ryanair za pięć euro są co najmniej nieodpowiedzialne. Chociaż rynek znacznie się ożywił, a linie lotnicze mają znacznie mniejszą potrzebę obsługiwania pustych samolotów, po dwóch latach nadal zdarzają się one dość często. Sugeruje to, że mogły stać się długoterminowym problemem, z którym lotnictwo jako całość musi sobie poradzić. Linie lotnicze i porty współpracują ze sobą dla wspólnego dobra, a nie tylko na zasadzie transakcji. Co myślisz o lotach duchów? Daj nam znać, zostawiając komentarz.